No, witam wszystkich, witam was wszystkich serdecznie, moi mili. Słuchajcie, <clears throat> takie pytanko, kto byłby dla mnie dobrym oponentem? Według mnie, wydaje mi się, że najlepszym by był Dawid Ozdoba. Dlaczego tak myślę? Słuchajcie, Dawida nie uważam za leszcza, jest dobrym zawodnikiem, pokazał to w walce z Brunejką. Ma ten chłopak charakter. E, wiem, że coś tam potrafi w parterze. E, trenował w dobrym klubie. E, naprawdę według mnie jest dobrym zawodnikiem. Mógłbym się z nim zmierzyć. Oczywiście, gdyby Dawid się zgodził na walkę. E, nie będę go tu obrażał i tak dalej. Wiem, że Dawid byłby dla mnie bardzo dobrym oponentem. Jest podobnie gabarytowo do mnie. Wydaje mi się, że ważymy mniej więcej tak samo. Ja na dzień dzisiejszy gdzieś ważę około, nie wiem, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy kilo. Nie wiem jak tam Dawid, ale wydaje mi się, że chyba tak samo. E, co mogę więcej dodać? Słuchajcie, e, ten cały mnich, mnich to jest zwykły leszcz. Co tam będę dużo o nim mówił, nie chcę mu tam robić reklamy. Mówi na mnie, że jestem no-name'em, a sam jest nikim. Zwykły leszcz. E, Adbuster też coś tam się pluje do mnie. Coś mi tam głupio wypisuje, ale nie chcę tego komentować na razie. Tak jak mówię, e, najlepszym oponentem dla mnie byłby Dawid Ozdoba. Także Dawidku, jeżeli masz ochotę e, zmierzyć się z lwem, to serdecznie cię zapraszam. Dajmy dobrą walkę, pokażmy ludziom, na czym polega M M A. Dajmy trochę show. I co? Zróbmy to. Także
Dawidku, pamiętaj, lew jest groźny. Ogień!